Dzień dobry Państwu, z tej strony Ilona Śmigrocka. Zapraszam na prognozę na najbliższe dni. Dzisiaj w środę Polska znajduje się w zasięgu takiego rozległego wyżu. Centrum tego wyżu w okolicach Litwy. Na zachodzie Europy mamy układ frontowy i linię zbieżności nad Niemcami, ale dzisiaj w ciągu dnia jeszcze to będzie tylko właśnie na zachodzie. Napływa powietrze polarne morskie, na południu jest nieco cieplejsze, zwrotnikowe. No i w ciągu dnia ten front ciepły na południowym zachodzie u nas zacznie się zbliżać, ale w ciągu dnia jeszcze żadnych zjawisk nie przyniesie. Ewentualnie może tylko wzrost chmur piętra najwyższego, bo na pozostałym obszarze kraju będzie cały czas ten wyż. Jutro w czwartek już sytuacja troszkę inna. Nad Polską linia zbieżności, na zachodzie front. Wszystko związane z układem niżowym z ośrodkiem w rejonie Islandii i wtórne ośrodki nad Skandynawią. Także jutro pogoda może być dynamiczna, zwłaszcza w tej zachodniej Polsce. I tak naprawdę do końca tygodnia, to jest mapa na niedzielę, ten front będzie nad Polską falował, będzie się utrzymywał, zwłaszcza w zachodniej, północnej Polsce. W niedzielę nawet jakieś płytkie niższe nad Polską zachodnią może utworzyć. Także cały czas będziemy w tej strefie frontowej. Sytuacja górna, mapy górne, na południu mamy właśnie ten powietrze zwrotnikowe, na północnym wschodzie, na północy to jest jeszcze polarne morskie. I tak naprawdę do końca tygodnia tutaj większych zmian nie widać. Tu jest niedziela, też na południu zwłaszcza ten zwrotnik. Północna Polska głównie w tym tygodniu będzie w tym polarnym morskim, ale właśnie ten południe, centrum, zachód w tym powietrzu zwrotnikowym. Mamy wydane ostrzeżenia już na burze i na upały. Zacznę od burz. Na ten moment jest to tylko zachodnia Polska, pas tych powiatów zachodnich. Na Dolnym Śląsku te ostrzeżenia obowiązują już od 18 do 24. To są tylko powiaty zachodnie, zachodniej części Dolnego Śląska. I po tej 18 tam w tych burzach spodziewamy się około 20 mm opadów deszczu i porywów wiatru do 70 km na godzinę. Pas bardziej na północ, województwo lubuskie, zachodniopomorskie, to jest głównie druga część nocy, po 23 do 7 rano. Wartości podobne, też około 20-25 mm i porywy 70, lokalnie także grad. No, bardziej sytuacja skomplikowana może wyglądać z upałami, ponieważ tu mamy różne kolory, różne obszary. Najważniejsze jest to, że tam, gdzie jest kolor pomarańczowy, no to to jest drugi stopień, drugi z trzech, żółty to jest pierwszy stopień i tak naprawdę te upały Przeważający obszar kraju, przeważający obszar ten pomarańczowy, to jest, obowiązują do soboty, do niedzieli. Na północy ten żółty kolor to do dzisiaj lub do jutra maksymalnie, na Pomorzu do jutra. Świętokrzyskie także jest pomarańczowe i tutaj różnica jest taka pomiędzy tymi kolorami. Chodzi o temperaturę minimalną. Jeśli ona spadnie poniżej 18 stopni, to jest pierwszy stopień, to jest ten właśnie kolor żółty, a tam, gdzie mamy kolor pomarańczowy, to w najbliższych dniach, te najbliższe noce, poza może dzisiejszą jeszcze, ale następne już od jutra i następne noce będą coraz cieplejsze i w tych obszarach drugiego stopnia nie będzie temperatura spadała poniżej 18 stopni, 18-20 i stąd właśnie ta różnica w kolorach. Bez upałów na upał na ten moment północny wschód, krańce południowe oraz pas wybrzeża. I już prognozy na najbliższe dni. Dzisiejszy dzień jeszcze prawie w całym kraju słoneczny. Mówię prawie, bo pod koniec właśnie dnia na tym południowym zachodzie tam wzrost zachmurzenia, opady deszczu, ale poza tym słonecznie. No i ciepło od 25-26 stopni na północy, około 28 w centrum, do 31, a lokalnie 32 na Dolnym Śląsku. Wiatr jest okresami umiarkowany i porywisty, ale te porywy maksymalne do 45-50 km na godzinę, przeważnie z południowego wschodu. Najbliższej nocy te burze już właśnie ten zachód kraju, tak jak mówiłam, to ostrzeżenie. Także w Tatrach pojawią się te burze. No i o wartości, tak jak mówiłam, 20, około 20 mm, porywy 70 km na godzinę. Poza tym na pozostałym obszarze kraju pogodnie, bez żadnych opadów, no ale dość chłodno, na wschodzie od 9-10 stopni, w kotlinach górskich lokalnie jeszcze mniej, około 7, w centrum około 15, a na zachodzie do 18, nad samym morzem lokalnie może być 19. I wiatr już w nocy osłabnie, tylko jeszcze nad morzem może być porywisty do około tych 40 km na godzinę z południowego wschodu, a poza tym tylko właśnie w tych burzach silniejszy. No i jutro czwartek na wschodzie tylko bez opadów, województwo podlaskie, lubelskie i też mazowieckie oraz podkarpackie. Tam się nie spodziewamy opadów. A poza tym cała zachodnia, południowa i centralna Polska z opadami deszczu i burzami. No i te burze niestety mogą być jutro silne. Tutaj mamy prognozę burz na jutro, no w takim obszarze, ten obszar pomarańczowy, ciągły kolor, to jest prognoza drugiego stopnia, czyli w tym obszarze powiedzmy od Opolskiego po Wielkopolskie, po Kujawy, w tym obszarze może być bardzo silny deszcz, nawet do 50 mm punktowo, też porywy wiatru przeważnie 70, ale w tym pomarańczowym kolorze może być punktowo też 90 km na godzinę silniejszy poryw.
Poza tym kolor żółty, zachodnia Polska, też Świętokrzyskie, Małopolska, tu też te burze troszkę słabsze powinny być w tych obszarach, tam gdzie ten kolor żółty, do około 20-30 mm opady i porywy około 70, maksymalnie 80 km na godzinę. Też miejscami może padać grad, zwłaszcza w tej strefie pomarańczowej. Poza burzami jeszcze cały czas te upały, no i w czwartek na znacznym obszarze kraju, poza tylko Podlasiem, poza krańcami na wybrzeżu, a poza tym do 31 stopni na znacznym obszarze kraju. Ten wiatr, jeśli chodzi o wiatr, to poza burzami będzie przeważnie słaby z kierunków wschodnich, a na zachodzie już zacznie skręcać na zachodni. Potem następna noc z czwartku na piątek te burze jeszcze w podobnym obszarze, właśnie jak pokazywałam, będą występowały i niestety te burze mogą występować przez całą noc z głównym naciskiem na pierwszą połowę nocy, ale w drugiej połowie nocy też te opady deszczu silniejsze mogą się zdarzyć. No te opady już stopniowo powinny być słabsze niż te dzienne, do około tych 20-25 mm w ciągu nocy, ale porywy wiatru jeszcze także około 70-75 km na godzinę. I noc będzie ciepła, tak jak wspomniałam, tutaj 19, nawet lokalnie 20 stopni w centrum i na południowym zachodzie, także miejscami może być to noc tropikalna. Poza tym od 15-16 na wschodzie i na północy. Wiatr będzie cały czas słaby i te kierunki będą zmieniające się, oczywiście poza burzami ten wiatr słaby. No i potem w piątek kontynuacja upałów poza krańcami północnymi, ale w centrum, na południu wszędzie te 30-31 stopni jeszcze będzie. No i masa zwrotnikowa, więc ona to ma do siebie, że to będzie powietrze i gorące, zarówno gorące i też deszczowe. Więc w piątek także jeszcze te burze, opady deszczu. Największa szansa na jakieś przejaśnienia w piątek na Pomorzu, a z kolei te burze najsilniejsze, zwłaszcza na południu kraju w piątek. No i te opady deszczu także mogą być silniejsze do tych 30-35 mm i wiatr w porywach do około 80 km na godzinę z zachodu. W sobotę także upalnie, nawet do 32 stopni w centrum. Noc też tak będzie ciepła z piątku na sobotę. No i te burze w sobotę na przeważającym obszarze kraju, opady deszczu i w wielu miejscach te burze sobotnie i opady mogą być silniejsze. Porywy również do około 70 km na godzinę.
Potem niedziela jeszcze upały na południowym wschodzie kraju, zwłaszcza lubelskie, podkarpackie, w centrum też około 29. Opady deszczu i burze w niedzielę głównie na południu, na południowym zachodzie kraju, na zachodzie. W centrum i na wschodzie już w niedzielę nie powinno padać, na północy także. No i potem tak naprawdę te upały się utrzymają najdłużej do poniedziałku na południowym wschodzie, a na pozostałym obszarze już bez upałów od soboty i od niedzieli.